Ten schab znika z talerza szybciej, niż zdążysz go pokroić. Schab pieczony pod pieczarkami to prawdziwy sztos. Do miski wrzucamy starte pieczarki, marchewkę, pietruszkę, natkę pietruszki, śmietanę oraz koncentrat pomidorowy. Przyprawę do mięsa i wszystko dokładnie mieszamy. Następnie schab ląduje na blaszce, przyprawiamy mięso, nakładamy masę pieczarkową, równamy i do piekarnika. Wszystko pieczemy w dwustu stopniach przez czterdzieści pięć minut. Zapach robi robotę. No i gotowe. Zapisujesz, robisz czy nie robisz? Przepyszny schab, soczysty, mięciutki, ląduje na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tego pysznego schabu spróbowała. Kochani, wykorzystajcie ten przepis, bo jest zajepyszny. Pozdrawiam.